Cześć, nazywam się Adrian Gałązka i jestem z sześćdziesiątej czwartej Warszawskiej Drużyny Harcerskiej Scout. Oto ja.
W poszukiwaniu szczęścia, szczęścia, w poszukiwaniu szczęścia tu. W poszukiwaniu szczęścia przemierzamy cały świat, przemierzamy wszechświat, dobijamy dobrami tam, oczekujemy wejścia. Cały ten świat jest u stóp nam, cały świat jest u stóp, bracie, siostro ma. Zanim odejdę, nim odejdę.
It's my life. It's my life. It's my life.
Wspinam się na szczyt, wspinam tam, gdzie jeszcze nie był nikt. W ciszę gęstych chmur, tam gdzie nie dociera żaden szum. Choć życie toczy się tu w dolinach pośród traw i drzew, tam na górze wiem, zimne skały zimnych ludzkich serc uwolnią mnie.